Witam w nowym odcinku na kanale MikeJordanTV. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić piłkę do koszykówki z plasteliny. Ale do tej piłki z koszykówki potrzebujemy tylko te trzy rzeczy, które tu są. Taką łopatkę jakby, pomarańczowy kolor albo żółty, no i czarny albo brązowy. Pierwszy krok. Trzeba ulepić z tego taką kuleczkę równiuteńką. Po zrobieniu takiej kuleczki trzeba z tą łopatką zrobić takie wgniecenia jakby. Po zrobieniu takiej kuleczki i zrobieniu takich rowków jakby, trzeba te rowki wypełnić czarnym albo brązowym kolorem plasteliny. Po wypełnieniu tych rowków od piłki do koszykówki, proszę, mamy taką piłkę do koszykówki. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Proszę Was o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Zapraszam do obejrzenia innych odcinków. No i to w sumie dziś na tyle. Dziękuję.